W gminie Borki wrze konflikt na linii wójt, właścicielka przychodni narasta wprost proporcjonalnie do liczby pism przesyłanych sobie przez obie strony. Chodzi o umowę dzierżawy. Szefowa przychodni chciałaby takiej samej jak dotychczas, albo konkursu ogłoszonego na jasnych zasadach. Wójt mówi, że oferował tyle, ile mógł, a skoro to za mało, to może czas rozważyć zmianę zarządcy przychodni.
Przychodnia w Borkach i Woli Osowińskiej ma pod swoją pieczą ponad pięć tysięcy trzysta pacjentów. P O Z działa od ponad trzydziestu lat. W grudniu skończyła się dziesięcioletnia umowa dzierżawy. Radni na nadzwyczajnej sesji zgodzili się, by w trybie bezprzetargowym przedłużyć dzierżawę temu samemu podmiotowi na kolejną dekadę.
Podjęliśmy taką uchwałę, która uważaliśmy, że jest sensowna, że jest prawna, że my w ogóle gdzieś tam jest zapisane w prawie, że my mamy prawo jako Rada Gminy podejmować uchwały.
Kłopot w tym, że według wójta uchwała jest niezgodna z prawem, bo w porządku obrad nadzwyczajnej sesji była jedynie dyskusja na temat losu przychodni i dlatego wójt na sesję nie przyszedł.
Przewodnicząca sama zmieniła porządek, to już złamała prawo, przepisy, bo nie mogła sama zmienić porządku, tylko Rada Gminy. Następnie podjęli uchwałę e, też nie na wniosek wójta.
Kilka dni później wójt ogłosił przetarg na prowadzenie P O Z-u, ale jak podobno sam później przyznał głównej zainteresowanej, wystąpił kolejny błąd formalno-prawny.
Wójt ogłosił go niezgodnie z prawem, bo na dwadzieścia jeden dni przed terminem przetargu nie podał do publicznej wiadomości lokali przeznaczonych do najmu. Przyznał nam rację.
I się zaczęło. Oferta dzierżawy bezprzetargowej najpierw na trzy lata, potem do końca pandemii, wreszcie na trzy miesiące.
Żeby wzięła pod uwagę tych swoich pacjentów, a zarazem naszych mieszkańców pod uwagę i, i żeby się zgodziła jednak na te trzy miesiące. My w tym czasie ogłosimy przetarg, w którym pani Lipko również będzie mogła wystartować.
My jesteśmy gotowi do ustępstw. Możemy rozmawiać o, o pieniądzach, o które wójtowi chodzi. Możemy rozmawiać o krótszym terminie niż dziesięć lat, na jaki wystąpiliśmy, no ale nie o kilka miesięcy, bo to nam uniemożliwia prowadzenie działalności.
Z jednej strony obie strony deklarują wolę ustępstw, z drugiej wójt zapewnia, że może z dnia na dzień do przychodni ściągnąć lekarzy ze szpitala w Radzyniu, a dotychczasowa kierownik przychodni ma kuszącą ofertę z Kocka. W czwartek obie strony mają spotkać się na sesji Rady Gminy, ale na razie w porządku obrad dyskusji na temat przyszłości przychodni nie ma.